Moi drodzy, króciutki fragment, bo zaledwie cztery, trzy wersety z Pisma Świętego będziemy dzisiaj rozważać i dotyczą one nie tylko faktu złożenia ofiary, ale tego, czego możemy się nauczyć od Jezusa, który patrzy, jak ta uboga wdowa składa tę ofiarę. Trochę dla nas w tym kluczu, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, w dzień, w którym oddajemy Ci szczególnie chwałę, w dzień Pański, w pierwszy dzień tygodnia, jak nazywamy niedzielę, przychodzimy, aby powiedzieć Ci: przemieniaj nas, napełniaj nas mocą Twojego Ducha, króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan, uzdrawiaj i uwalniaj. A w pięćset czwartym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: Jezus począł się z Ducha Świętego w łonie Dziewicy Maryi, ponieważ jest nowym Adamem, który daje początek nowemu stworzeniu. Pierwszy człowiek z ziemi, ziemski, drugi człowiek z nieba. Pierwszy Koryntian piętnaście czterdzieści siedem. Człowieczeństwo Chrystusa od chwili poczęcia jest napełnione Duchem Świętym, ponieważ Bóg z niezmierzonej obfitości udziela mu Ducha. Jana trzy trzydzieści cztery. Z pełności tego, który jest głową odkupionej ludzkości, wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Jana jeden szesnaście. Dziękujemy Ci, Panie. Amen. Posłuchajmy słowa. I siadłszy naprzeciwko skarbony, oglądał, jak tłum rzuca miedź do skarbony i liczni bogaci wrzucali wiele. I przyszedłszy jedna wdowa biedna, wrzuciła pieniążki dwa, to jest ćwierć asa, i przywoławszy do siebie uczniów jego, powiedział im: Amen, mówię wam, że wdowa ta biedna więcej od wszystkich rzuciła rzucających do skarbony. Wszyscy bowiem ze zbywającego im rzucili, ta zaś z braku jej wszystko, ile miała, rzuciła, całe środki na życie jej. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No właśnie, <clears throat> wdowa, którą Jezus dostrzega, pokazując coś więcej niż to, że ona wrzuciła po ludzku bardzo niewiele. Ponieważ pokazuje to, czego uczniowie nie widzieli, ale pokazuje, ucząc jednocześnie coś, co jest wobec jego poznania. Dla nas jest to dość istotne. Dlaczego? Dlatego, że my możemy się zatrzymać na tym, czego nauczył Jezus, co dostrzegł, od strony materialnej, ale możemy pójść jeszcze głębiej. To znaczy możemy dostrzec to, co Jezus dostrzegł sercem. I znowu, jeżeli chcemy się uczyć od samego Jezusa, to nie można nam tego odrzucić, że mamy patrzeć sercem, bo kiedy widzimy sercem, widzimy to, co jest niedostrzegalne oczom. A kiedy możemy dostrzegać już to, co dostrzegamy sercem, co jest niedostrzegalne oczom, to widzimy znacznie więcej. Dlatego, że są to rzeczy duchowe, które przed człowiekiem cielesnym są zamknięte. To sprawia, że podobnie na wzór Pana Jezusa możemy czerpać dużo więcej mądrości, dużo więcej wiary, dużo więcej łask, jeżeli zaczniemy patrzeć sercem, czyli wpatrując się w rzeczy niewidoczne dla oczu. I wiecie, granica jest bardzo subtelna. Dlaczego? Dlatego, że niektórzy myślą w ten sposób, jak zacznę patrzeć sercem, jak zacznę się wpatrywać w rzeczy niewidoczne dla oczu, jak zacznę poznawać na sposób tak, jak poznawał Jezus, czy ja nie będę człowiekiem jakimś postrzelonym, fanatykiem, dziwakiem. No my mamy bronić się przed tym, żeby w żaden sposób nasze postępowanie nie było postępowaniem fanatycznym, nie było dziwactwem. I co jakiś czas wracam do tej treści z adhortacji o świętości i właściwie z adhortacji Christus Vivit, bo tam jest więcej na ten temat, że wszelkiego rodzaju dziwactwa, które my próbujemy gdzieś zaszczepić czy zaproponować, one powodują, że inni nie chcą poznawać Chrystusa. Że oni, że to może być coś, co zamiast pomagać w poznawaniu Chrystusa, będzie powodowało ich odejście od Chrystusa, mówiąc, ja tak nie chcę, ja nie chcę takiego, takiego chrześcijaństwa, ja nie chcę takiej religii, ja nie chcę takiej wiary. Więc rodzi się kolejne pytanie, jak dojść do takiego momentu, żeby patrząc na to, co zewnętrzne, widzieć rzeczy duchowe. Bo skoro powiedzieliśmy, że to jest, to jest ważne, nie da się, po pierwsze, bez pomocy Ducha Świętego wchodzić w głęboką relację z Bogiem. Czyli trzeba prosić, Duchu Święty, naucz mnie patrzeć na te sprawy, które ogarniam, z którymi się mierzę, Twoimi oczami. Naucz mnie dostrzegać to, czego nie widzę, abym widział więcej. Naucz mnie, potrzebuję Twojego światła na to, czego nie widzę. I druga rzecz, my nie możemy się bać chociażby na poziomie słuchania tego, co przychodzi w różnego rodzaju natchnieniach, poruszeniach, tego, co często nazywamy zwiastowaniem.
Jeśli chodzi o doświadczenie Pana Boga, czy to zmysłowe, czy, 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 czy nawet pozazmysłowe, charyzmatyczne na poziomie, na poziomie zmysłów, Bóg też działa, ale, ale jeszcze idąc dalej, Bóg przekracza naszą zmysłowość. Czy co ja mam z tym zrobić? Co Ty chcesz mi pokazać? Niektórzy zapisują te poruszenia, przyglądają się im, analizują. To jest coś bardzo, bardzo ważnego w kontekście słów świętego Pawła, żeby roztrząsać, żeby, żeby badać, to znaczy zastanawiać się po to, żeby zobaczyć, która sprawa pochodzi od Boga. Co mogę z tym zrobić? Do czego Pan Bóg mnie w tej konkretnej rzeczy podprowadza. I nie bójmy się, może to jest dla kogoś nowość założyć sobie jakiś notatnik życia duchowego. Nie bójmy się w jakiś sposób zapisywać pewnych rzeczy, jeżeli się niektórych rzeczy wstydzimy, że ktoś by mógł je prze- przeczytać, to przecież warto też czasem napisać coś skrótami, czego nie muszą zrozumieć ci, którzy ewent- którym <laughs> ewentualnie ten notatnik życia duchowego wpadłby w ręce. Ale jest to po- pomocne dla nas w rozeznawaniu, w poszukiwaniu drogi, w, w kroczeniu, zmaganiu się z tym, co, co ważne na drodze naszego życia duchowego. Druga kwestia, yy, możemy to przeoczyć dzisiaj. Ta kobieta, która dzisiaj jest bohaterką drugoplanową, niektórzy powiedzą, wcale nie jest taka drugoplanowa. Popatrzyłem na Pana Jezusa, więc w tym kontekście no ona też uczy, jakby nie było, ogromnego zaufania. Dlaczego ona to robi? Trudno badać jej intencje, dlaczego to zrobiła, ale Jezus docenia to, że ona oddała wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Ona uczy nas także wolności. Wielu nie jest w stanie podzielić się nawet tym, co ma. Już nie mówię, nie mówię nawet z tego, co im zbywa, ponieważ całe miliony, że tak powiem, na koncie, tak naprawdę nie wiedząc, kiedy kto to weźmie, bo, bo dzisiaj wielu tak mocno zarabia pieniądze, że nie ma czasu żyć, nie ma czasu tych pieniędzy wydawać. I potem w domach pomocy społecznej mój kolega, który jeździ po tych domach pomocy społecznej i tłumaczy, że te pieniądze, jeśli nie mają żadnego testamentu, to przechodzą na państwo. On po prostu pokazuje, co można jeszcze nawet w tej ostatniej części swojego życia zrobić, ale czasem to jest naprawdę niepokojące, że ktoś się tak zakałapućka, tak się zakręci, że pieniądze dla niego to jest wszystko. To jest coś, za czym goni, nie mając, powtarzam, czasu na prawdziwe życie.
Dobra. Dzisiaj, słuchajcie, rozpoczynamy Tydzień dla Jezusa dwa zero, niektórzy tak to nazwali, czyli renowację Tygodnia dla Jezusa w parafii Świętej Łucji w Rembertowie, więc zapraszamy wszystkich. To jest jakby kolejny etap tego, co mieliśmy w tej parafii, więc będzie on dotyczył życia sakramentalnego, a dokładnie jeszcze przeżywania sakramentów w naszym życiu, tak aby z nich jak najwięcej czerpać. Żeby one, żeby się karmić tym, co w Kościele jest naszą tożsamością katolicką. Więc zapraszam Was, zobaczcie program zalinkowany pod filmikiem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Zrzutka cały czas trwa. Idzie powoli, ale idzie. Dziękujemy.